Grupa teatralna Outsider działa od dwa tysiące siódmego roku. Wtedy to po raz pierwszy wystawiliśmy taki prawdziwy spektakl integracyjny. Staramy się brać udział w różnego rodzaju festiwalach, przeglądach teatralnych, zarówno osób niepełnosprawnych, grup integracyjnych, ale także w festiwalach kierowanych do osób pełnosprawnych. Grupa teatralna Outsider jest to grupa, która spotyka się u nas w ośrodku dwa razy w tygodniu. We wtorek odbywają się próby. W piątek natomiast są to zajęcia z zakresu psychodramy, logorytmiki. Podczas tych zajęć pracujemy z własnym ciałem, ale pracujemy też nad emisją głosu, artykulacją. No z racji tego, że tutaj koleżanka, z którą też prowadzę grupę, Ania Kamińska, jest logopedką, więc wykorzystujemy to, co potrafimy. Tworzymy taką zgraną grupę, zgrany zespół, który łączy taka no, niesamowita radość z każdego małego sukcesu. Nasi uczniowie uczą się pracy w grupie, uczą się współdziałania ze swoimi kolegami, koleżankami niepełnosprawnymi, ale też z kolegami, koleżankami pełnosprawnymi zaprzyjaźnionych z naszą placówką szkół.
Reżyseria
Występujesz w naszym, te, w naszym teatrze, tak?
teatry.
I kogo grasz w przedstawieniu?
Oca.
Grasz ojca, tak? Który podchodzi do dzieci i co mówi?
Pisy dzieci.
Mówisz, śpijcie dzieci.
Na
Z Elą lubisz tańczyć?
po, poduszki.
A taniec z poduszkami, no proszę, najbardziej podoba ci się taniec z poduszkami. Dlaczego teatr jest fajny? Dlaczego takie zajęcia są fajne?
No, występować.
Bo można występować. A ty lubisz występować na scenie?
Ja lubię.
Wyciągamy ręce do góry, staramy się naciągnąć jak najwyżej. Trudny jest ten taniec, czy nie?
No chyba.
No chyba. Trochę, trochę wysiłku. Tanecznie wspierają nas uczennice z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Chorzowie. Dwie fantastyczne dziewczyny, Monika i Kasia, które zaskarbiły sobie sympatię całego zespołu, a przede wszystkim naszych niepełnosprawnych uczniów.
Dla mnie to jest wielkie doświadczenie, bo nigdy nie spotkałam się z takimi dziećmi i uważam, że są one bardzo odważne i super sobie radzą, bo nie dość, że zmagają się ze swoimi chorobami, to jeszcze mają jakąś taką chęć i, <clears throat> i siłę, żeby występować przed ludźmi, żeby się pokazywać, mimo że na pewno nie jeden z nich się wstydzi i nie jest to dla nich bardzo takie łatwe.
Dla mnie to jest coś niesamowitego, bo widzę te dzieci, jak one po prostu no, żyją jakby pełnią swojego życia, tak? I no, dla mnie to było naprawdę interesujące doświadczenie i bardzo się cieszę, że wzięłam w tym udział.
Staramy się przybliżać osobom zdrowym świat dzieci i młodzieży niepełnosprawnej intelektualnie. Młodzieży, która, choć mamy dwudziesty pierwszy wiek, wciąż jeszcze spotyka się z niechęcią, odrzuceniem, brakiem akceptacji. Nasi uczniowie też mają swoje pasje, tą pasją jest chociażby teatr. Też pragną akceptacji, tak jak każdy z nas. Chcą dzielić się z innymi swoimi osiągnięciami. To fakt, że może nie osiągną tego, co ich zdrowi rówieśnicy, mają jednak coś, czego my, zdrowi, możemy uczyć się od nich.